Narzędzia akumulatorowe zyskują na popularności. Trudno się dziwić, mobilność i wygoda użytkowania to największe zalety tego typu urządzeń. A jak takie narzędzia sprawdzają się pod kątem żywotności oraz długości czasu pracy na jednym zasilaniu? Przekonamy się testując serię dwanaście V od marki Bosch. Na warsztat bierzemy wiertarko-wkrętarkę udarową, szlifierkę kątową oraz piłę szablastą.
Adrian, czekaj, czekaj, czekaj.
No?
Przerwa, bo bateria nam pada.
O mordo, szkoda, że nie mogę Ci pożyczyć akumulatora. Patrz. Kompletna bateria! To niewielkie urządzenie, które trzymam w ręku, to wiertarko-wkrętarka marki Bosch G S B dwanaście V trzydzieści. Tak, nie przesłyszeliście się. Tym maleństwem można wiercić z udarem albo bez udaru, a także wkręcać. Narzędzie posiada dwubiegową przekładnię, przełącznik kierunku obrotów w lewo i w prawo, dioda dla lepszej widoczności, wskaźnik naładowania akumulatora i wygodną rękojeść. A teraz uwaga, czas poznać masę tego urządzenia bez akumulatora. osiemdziesiąt dwa deko. Szok i niedowierzanie. Przekonajmy się, jak działa.
Zastosowana w narzędziu technologia bezszczotkowa zwiększa jego wydajność, wydłuża czas pracy na jednym naładowaniu akumulatora, a przy okazji wpływa na niewielkie gabaryty. G S B dwanaście V trzydzieści zasilana jest uniwersalnym akumulatorem litowo-jonowym dwanaście V serii Flexible Power System. Narzędzie posiada samozaciskowy uchwyt wiertarski dziesięć milimetrów. Maksymalna liczba udarów dwadzieścia cztery tysiące uderzeń na minutę.
Kolejne maleństwo od marki Bosch. Jeszcze lżejsze od wiertarko-wkrętarki. Szlifierka kątowa G W S dwanaście V siedemdziesiąt sześć, która waży aż siedemdziesiąt deko. Lekkie, kompaktowe narzędzie, które w zależności od przeznaczenia zamocowanej tarczy może posłużyć do obróbki albo przecinania metalu, kamienia, materiałów drewnianych, drewnopochodnych, tworzyw sztucznych, metali nieżelaznych i płytek ceramicznych. Szlifierkę możemy nabyć solo albo w zestawie z trzema tarczami tnącymi, dwoma akumulatorami trzy amperogodziny, szybką ładowarką i walizką L-Box w prezencie. Zastanawiam się, jak moglibyśmy przetestować to maleństwo. Może tak byśmy przecięli panele albo kafle? Ona to potrafi.
Szlifierka współpracuje z tarczami o średnicy siedemdziesięciu sześciu milimetrów. Bardzo łatwo się je montuje dzięki blokadzie wrzeciona. W zależności od rodzaju zamocowanej tarczy, szlifierką możemy obrabiać różnego rodzaju materiały. Osłonę przestawiamy bez użycia dodatkowych narzędzi. Szybko i sprawnie. Dzięki kompaktowej konstrukcji o długości dwustu dwóch milimetrów G W S dwanaście V siedemdziesiąt sześć doskonale się sprawdza w ciasnych i trudno dostępnych miejscach.
Podobnie jak w przypadku wiertarko-wkrętarki, tutaj również Bosch postawił na bezszczotkowy silnik.
Do kompletu brakuje jeszcze piły szablastej G S A dwanaście V czternaście. Duża, co? Wiecie, ile waży? jeden przecinek dwa kilograma. Bez dwóch zdań jest to najmniejsze profesjonalne narzędzie tego typu. Odznacza się kompaktową konstrukcją, wygodna rękojeść, mamy tutaj wskaźnik naładowania akumulatora, niewielki ciężar, tnie jak szalona, no czego chcieć więcej. Taką piłę możecie dostać w zestawie albo solo. Akumulator i ładowarkę mam już z zestawu ze szlifierką. Tak to właśnie działa. Na tym polega idea serii dwanaście V. Możecie sobie zamieniać te akumulatory wedle uznania.
Oto jak się prezentuje najmniejsza profesjonalna piła uniwersalna w akcji. G S A dwanaście V czternaście. Wygodna, elastyczna, lekka. Dzięki systemowi Bosch S D S szybko i komfortowo możecie wymieniać brzeszczoty. Praktyczny wskaźnik stanu naładowania akumulatora na bieżąco informuje o dostępnych rezerwach energii. System elektronicznej ochrony ogniw E C P chroni akumulator przed przeciążeniem, przegrzaniem i całkowitym rozładowaniem, a wbudowana lampka L E D oświetla miejsca pracy nawet w najciemniejszych zakamarkach.
W przypadku testowanych narzędzi marki Bosch serii dwanaście V porzekadła małe jest piękne, mały, ale wariat nabierają głębszego znaczenia. Myślę, że każdy powinien mieć takie narzędzia na swoim wyposażeniu. Cała seria dwanaście V zasilana jest tymi samymi akumulatorami, których możecie używać zamiennie. A narzędzia dwanaście V marki Bosch dostaniecie w sklepach Mrówka.